Witam was bardzo serdecznie na moim i Kuby kanale. Dzisiaj otworzymy sobie bardzo fajne skrzynki, szczególnie Legendary Chest, Clan Chest. No i z takich najfajniejszych skrzyń to tyle. I na samym początku chciałem was przeprosić za jakość, bo nagrywam to iPhone'em, bo jestem w górach na feriach. I jeszcze też was przepraszam, że może być taki znaczek braku internetu, no bo mam bardzo słaby zasięg. No ale muszę nagrać odcinek i tak. Znaczy nie muszę, ale bym właśnie chcę nagrać dla was opening bardzo fajny. Sobie zaczniemy od free chestów. No nic nie fajne, nic szczególnego. No miniony. Teraz sobie otworzymy silvery. Nie. Teraz sobie otworzymy to. Miałem trzecie miejsce, nawet miałem na samym początku pierwsze, znaczy nie na samym początku, miałem pierwsze, ale potem przegrałem jakoś z tym gościem. Z tym gościem przegrywałem dwa razy. Dobra. Goldzik, Royal Gianty, no i Epic chyba. A nie, Hog Rider się zawsze przyda. Teraz sobie otworzymy dwa silvery. Przepraszam, jak może słychać moje klikanie, bo to jest możliwe. Wizard, no dobra. Arrowsy. Nie używam. To teraz to. Crown Chesta. Gold Chesta, przepraszam. Przepraszam. Nic fajnego. Dobra, to teraz Grand. No nie ma za fajnych dropów, żadnych rzeczy, której nie używam. No kurczę, no nawet nie używam tych kart. Właśnie na samym początku miałem powiedzieć, że jeszcze, że brakuje mi właśnie tych dwóch legend. Chciałbym Wizarda bardzo. No ale tak to... Tego Sparkiego nie dobra, jakoś nie ten. Dobra, Clan Chest. 1600 golda, 3 furnace'y. O Jezu, 6 giantów. O, mega miniony się przydadzą.
Pierwsze, a nie będzie legendy, będzie teraz czegoś dużo. Fajnie, nie wiem co. No kurczę, no czemu Archersy, no. Walę screena, bo zawsze robię screena clan chesta, nie wiem czemu. Naprawdę i tyle, żadna skrzynka. Mam tu jeszcze ofertę Epic Chesta, ale no. Nie potrzebuję, nie chcę. Dobra, legendarny. I naprawdę. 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 Lumberjack. Serio, ja nie chciałem go. Ale screena. Nie. Nie za fajny opening, bardzo niefajny opening. Dla mnie. Lumberjack na drugi. Nie używam tej karty. Kurde. No trudno, ja się z wami będę żegnał. To jest w ogóle moje pierwsze konto, bo to takie, którym jest lepsze, bo na drugim koncie to jest właśnie, który będzie większość odcinków, bo chyba że znajdę jakąś dobrą nagrywarkę do iPhone'a. No, przepraszam was za to, że jakoś tak dziwnie gadam, bo <clears throat> mam coś z gardłem. No, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.